Deklaracja wolności. Ja, żywa i wolna istota z krwi i kości, żywy człowiek, płci męskiej, mężczyzna, suweren, potomek rasy wielkiej asów, dobrego imienia Zbigniew, w godności mojej duszy wnikliwy, twórcy wszechświata, ogłaszam wszem wobec, że obejmuję stanowisko generalnego wykonawcy majątku firmy mojej osoby fizycznej, Lazar Zbigniew, i ustanawiam siebie jedynym uprawnionym do zarządzania tym majątkiem. Ponadto oświadczam, że od urodzenia jestem żywy, nigdy nie umarłem i nie zaginąłem ani na lądzie, ani w przestworzach, ani na otwartym morzu oraz że nie jestem podmiotem prawa cywilnego. Dziękuję.